Zadanie dwunaste, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, egzamin ósmoklasisty. Na rysunku przedstawiono trapez prostokątny oraz podano długości trzech jego boków. jeden, sześć oraz dziewięć. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Pole tego trapezu jest równe A B. Dwie odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu mamy policzyć pole tego trapezu, a żeby policzyć pole, trzeba znać wzór na pole trapezu, który wygląda następująco. P jest równe kreska ułamkowa w liczniku w nawiasie A dodać B, zamykamy nawias, razy H i wszystko jest podzielone na dwa. H to jest wysokość, wysokość jest tutaj, to jest nasza wysokość, jest znana. A i B to są podstawy trapezu. Przyjmuje się, że ta dolna podstawa to A, a ta górna to B, czyli A to dziewięć centymetrów, B to jeden centymetr, wysokość to sześć. Wszystko mamy, to podstawiamy pod wzór, czyli P jest równe kreska ułamkowa, A czyli dziewięć centymetrów, dodać B, czyli jeden centymetr, zamykamy nawias, razy H, czyli razy sześć centymetrów i wszystko podzielone przez dwa. Najpierw nawias, czyli dodajemy w nawiasie. P jest równe dziewięć dodać jeden to będzie dziesięć centymetrów razy sześć centymetrów i wszystko podzielone przez dwa. Mnożymy. dziesięć razy sześć, sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych podzielone przez dwa. No i sześćdziesiąt podzielone na dwa to mamy trzydzieści centymetrów kwadratowych. Można było tu uprościć sobie dwójkę z szóstką albo z dziesiątką, ponieważ jest mnożenie, to możemy skracać, ale też można przemnożyć, na końcu podzielić. Zawsze otrzymamy ten sam wynik, czyli trzydzieści centymetrów kwadratowych, odpowiedź A i tu zaznaczamy A. Drugie zdanie. Najdłuższy bok tego trapezu ma długość C D, dziewięć albo dziesięć. Najdłuższy bok naszego trapezu to ten, tutaj. W jaki sposób go obliczyć? Narysujemy sobie jeszcze jedną wysokość wewnątrz naszego trapezu z tego wierzchołka wychodzącą. Skoro to jest wysokość, to pod kątem prostym i też wynosi sześć. No i powstaje nam tutaj taki prostokąt, tu sześć, sześć, jeden i tutaj też będzie jeden centymetr. A tu mamy sześć centymetrów. W takim układzie długość tego boku to będzie dziewięć odjąć jeden, czyli osiem centymetrów. No i naszym zadaniem jest obliczyć długość tego trzeciego boku, czyli C. Powstał nam trójkąt prostokątny, tutaj ten niebieski. A skoro trójkąt prostokątny i znamy w nim długości dwóch boków, a trzeci należy obliczyć, to korzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Zatem zapisujemy sobie z twierdzenia Pitagorasa.
Które zapisujemy następująco. A do potęgi drugiej dodać B do drugiej równa się C do drugiej. A i B to dwie przyprostokątne, C to przeciwprostokątna. No i oznaczymy sobie tutaj nasze A, że to nie jest to samo A, żeby nie było konfliktu oznaczeń. Zapiszę sobie kolorem niebieskim, czyli to jest A, a to będzie B. A i B, C szukamy, czyli w miejsce A osiem, już nie wpisuję jednostek, osiem do potęgi drugiej dodać B, czyli sześć do potęgi drugiej równa się C do potęgi drugiej. osiem do potęgi drugiej, osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. sześć do potęgi drugiej, sześć razy sześć, trzydzieści sześć, równa się C do drugiej. sześćdziesiąt cztery dodać trzydzieści sześć to jest sto, równa się C do potęgi drugiej. Można zamienić jednocześnie, żeby ta niewiadoma była z lewej strony, jak ktoś tak jest nauczony i tak mu się lepiej oblicza, to zamieniamy sobie jednocześnie stronami, wtedy znaki zostają takie, jakie były. C do drugiej to jest sto, czyli C to jest pierwiastek ze stu, a pierwiastek ze stu to jest dziesięć. No i dopisujemy jednostkę centymetrów, dziesięć centymetrów, czyli to jest odpowiedź D. D i tutaj też D. I koniec zadania.